Siema. Z tej strony Skrilex PLLOL, a dzisiaj robimy sobie unboxing oranżady o smaku cytrynowym. Napój musujący o smaku cytrynowym, tak tu pisze. Niedźwiedź, który pewnie się tworzy po połączeniu tej oranżady z jakimś nie wiadomo czym. Taki, może to misiek pedofil. Nie wiem. Dobra, nieważne. Dobra. Przejdźmy sobie do otwarcia. Na chwilkę was postawię. Pierwsze, co się wrzuca w oczy, to że to proszek, a nie napój. Więc co za debile nas okłamały. Miał to być napój, a napoju nie ma. Ale za to jest bardzo dobre. Czekajcie. Ale na taką sytuację się dobrze przygotowałem. Już wiele miałem takich oszustw. Poczekamy, aż napój musujący zwany oranżadą skończy musować i będzie już całkowicie gotowy. Łaskawy. Przygotuję to, co miałem przygotować. Ej. Dobrze, koniec. W takim napoju można maczać chipsy cebulowe. Jak to smakuje? Nieźle. A teraz to wyćpamy.
Jak dupalacze. Dupalacze. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Jak coś, to was nie żeby nie było, że nie informowałem wcześniej, więc powiem teraz, że filmów nie będzie w niedzielę. Mogą być w sobotę, ale rzadziej. Pa.